Siemanko widzowie, patrzcie, nowy nabytek. Kontynuujemy serię od Loncina do KTM-a. MRF-a 140 RC. Z roku, proszę Państwa, no już Wam powiem. Przydatne. Więc tak, jest to rok, widzowie, 2020. Końcówka, bo jest to dziesiąty miesiąc, więc jest to październik. No i od początku, bo tutaj będziemy mieć trochę pracy, żeby to zrobić. Więc tak. Okleina, zobaczymy jak się to w ogóle, jak umyję ten motor. Specjalnie Wam chciałem pokazać teraz, jak wygląda od samego początku. Tak go kupiłem w takim stanie. I tak, nie działa, może nie działa, do wymiany. Opona wygląda nie najlepiej, więc ją wymienimy. Tutaj jest luz, jest na łożyskach luz, no szprychy tak samo latają. Koło będzie trzeba zdjąć i nacentrować, żeby to chodziło dobrze. Hamulec nie działa, prawdopodobnie jest pompka walnięta. Więc no najpierw spróbuję odpowietrzyć, jeżeli to nie zadziała, no to po prostu pompka nowa. No i powinno to wszystko działać. Kopniak, kurde, trochę w tą stronę jakby odbija. Ale z tym to nie wiem, czy będziemy coś robić. Zobaczymy, czy będzie to przeszkadzać przy jeździe, tak to przede wszystkim. Czy będzie, jak będzie przeszkadzać, to oczywiście będzie nowy. Śrubek brakuje, no nie ma tu śrubek, na przykład tu nie ma śrubek. Siedzenie jest nieprzymocowane, tu nie ma śrubek. Wydech jest jakby... Można go wyjąć po prostu całkowicie, ani nie ma żadnej obejmy, ani nic. No tu powinna być raczej obejma. Złapane tak fajnie, no bo nie można go chyba przyspawać, bo w sumie nie dałoby się, to byłby jeden taki wielki element wtedy. Dalej, co jest jeszcze rozwalone? No tak, tego hamulca to nie ma. Te przewody mi się nie podobają tutaj od tej chłodniczki. One się ocierały podobno o siebie. Być może tak było. Zobaczymy, odplątam to. Jeśli będzie tak, że tylko oplot jest zniszczony, to obwiążemy, to w żaden sposób to nie przeszkadza. Jeśli gdzieś tu coś będzie ciekło, no to wiadomo, te przewody polecą do wymiany. Nie ma osłonki na wydech, tutaj wydech jest spawany, no to mi zupełnie nie przeszkadza, że tak jest. To podobno się da wykręcić, jak się uda, to osłonka będzie. Osłonki pod silnik nie ma. Mi się, prawdę mówiąc, nigdy nie przydała jeszcze moja, ale jak coś jest, to ma tu być i tyle. Laga się poci, prawa laga, nie wiem jak lewa, ale wiadomo, że trzeba zrobić obie. Okleinka tu odłazi, ale ogólnie okleina jest spoko, myślę. Zobaczymy jeszcze jak umyję, jak wam się podoba, widzowie, okleina, dawajcie znaka. To myślę, że jest spoko.
Hamulec, no przedni działa. Klocki tu będą chyba raczej do wymiany, jak pamiętam. Nie ma takich pierdół, o, śrubki tutaj. Tu jest na maksa podniesiony, więc to zostawimy, bo to jest akurat dla mnie przydatne, że jest wyżej. No widzicie, tu nie ma śrubki, tam nie ma śrubki. Zaraz go odwrócę i wam będę pokazywał dalej. No, tu coś wystaje, bo tu było zrobione jakąś folią, żeby się to trzymało. Można było jakimś klejem leciutko podkleić, by było też git. Ale to ogarniemy. Myślę, że gripy, myślę, że je wymienimy po prostu na inne. Odwrócę lewą stroną i zaraz sobie przypomnę, co jest jeszcze do zrobienia. A, jeszcze musimy wrócić do przedniego koła, bo ono jest, też ma luz. Nie wiem, czy widać, ale słychać pewnie. To metaliczne tu bije, ale dobra. Jest luz w łożysku, dobrze, że tu nie są drogie łożyska. Klocki są do wymiany. To mi się też nie podoba, że tu jest silikon i tutaj od spodu pod pokrywą jest też silikon. Jeśli to nie będzie ciekło ani nic, prawdopodobnie tak zostanie, no bo jak już jest, no to nie ma sensu nawet kombinować. Tu coś odstaje. Aha, to jest po prostu trzeba te przewody wszystkie podwiesić. Zobaczę jeszcze, jak u mnie jest i zrobię tak, żeby było dobrze. Tu nie ma śrubki. Ten dekiel wali. Ogólnie to... Aha, nawet chyba dwóch śrubek nie będzie. Ogólnie no to jest... Tu nie ma oleju ani nic, no to ten dekiel jakby nie przeszkadza, ale no trzeba tu nagwintować. Podobno się już nie ma miejsca na gwint, więc zobaczymy, coś się wymyśli. Tutaj jest... To trzeba wykręcić z środka i tutaj trzeba osłonę przymocować. W to miejsce dokładnie. Co tu jeszcze jest do roboty? Pewnie o czymś zapomnę, bo jest dużo. Tutaj też już widzę, że nie ma śrubki. Okleina trochę odłazi, kurde. No zobaczymy, zobaczymy. Może ją podkleję. Jak będzie to źle wyglądać, to prawdopodobnie wleci nowa, bo widać, że to tak jest, tak się trzyma, bo się trzyma naprawdę. Ale to zobaczymy. Co tu jeszcze trzeba zrobić? Tu linkę sprzęgła trzeba nową wstawić. Nową linkę sprzęgła, bo tu jest jakoś udziadowane. W ogóle to nie jest od tego. I nie da się do końca chycić. Po prostu lekko ciągnie sprzęgło, ale jak damy tutaj, tak o, to jest git. O, można na kogoś zadzwonić. Śrubki tu nie ma. Wydech jest przymocowany. No jest niby dobrze, ale ja to nie lubię, jak taka wielka jakaś śruba odstaje. Trzeba by ją przyciąć i już by było to inaczej. Tu jest jakaś skarpeta, to zdejmiemy. Tylny amor niby jest suchy, ale jak to będzie w rzeczywistości, to zobaczymy. Tu nie ma śrubek. No widzicie, no to jest do poprawek. Ale to się poprawi. Tylne szprychy też trzeba naciągnąć. Pozdejmuję te słomki. Pozdejmuję te słomki, będzie dobrze. Tą oponę. I No też by trzeba zmienić. Albo po prostu wezmę tą do siebie, bo jest plan na palenie gumy, więc prawdopodobnie wezmę tą do siebie, a tutaj dam ze swojej MRF-y też elegancką jeszcze oponkę. No bo moje już trochę szkoda spalić, a tą to jest, do tego by się nadawała. No i co, no chyba tak to jest, jak to wygląda, jak wygląda. Parę rzeczy trzeba, jeszcze chciałbym ten dekielek, bo ogólnie widzicie, dekielek jest z tej strony jest Kajo, a z tej strony jest MRF. Jak mi się uda załatwić dekielek z napisem Kajo, no to wiadomo, żebym wolał z napisem Kajo. Zobaczymy jak z tą okleiną. Jak się to uda odratować, żeby to wyglądało, najpierw to umyję. No teraz to jest prosto po zakupie, wyjechałem nagrać film i zaraz się będę zabierał. Przede wszystkim najpierw chcę to umyć, a później będziemy myśleć, jak to zrobić, żeby było dobrze. No pewnie za jakiś czas do sprzedania będzie, bo MRF, no wiadomo, wytestujemy, ale najpierw trzeba podratować ją trochę, bo nie ma kilku szprych w tylnym kole. W sumie nawet nie sprawdzałem ilu, ale to się zrobi. No i też no szkoda, no bo jeszcze felga prawdopodobnie tylną się odratuje, przednią zobaczymy. O, tu jest silnik, bo ja pierdzielę, zaraz mi silnik wypadnie. Patrzcie, to też jest źle, bo to się rusza. To nie powinno w ogóle tak wyglądać. Tu jest, to nawet nie jest, tu nie ma gwintu, tu jest na hama wbity taki ten, byleby było. Więc spierdzielam do domu i to będę ogarniał. Chciałem wam pokazać tylko, że jest nowa maszyna. No i co, no, trzeba to doprowadzić do normalnego stanu. Pojeździmy trochę i pewnie za jakiś czas poleci do sprzedania. Ale ogólnie, jeśli chodzi o silnik, na tą chwilę ciężko mi powiedzieć, bo tak naprawdę to przejechałem ile tym? Nic jeszcze. Więc nie ma się co wypowiadać. Odpala. A gazu trzeba. Odpala git! Powiem wam, już niejednokrotnie się spotkałem, czyli jak już ktoś kombinował z silnikiem czy ze skrzynią, w każdej MRF-ie są biegi w górę, a tu są wszystkie w dół, ale to jest dla mnie żadnej różnicy tak naprawdę nie ma, no bo to jest kwestia przyzwyczajenia, nie? Może nawet komuś to będzie bardziej odpowiadać. A tak to no, cyk, jedyneczka. Ale powiem wam, w porównaniu do mojej, moja już tyle przeszła, a jest w lepszym stanie. No ale ja naprawiałem wszystko, jak się zepsuło, to w najbliższym czasie było wszystko zrobione. A najgorzej to tak sobie zaniedbać. Ale co się nie ogarnie.